Ojcze, ojcze, dlaczego mnie nazwałeś B W P? Żebyś nigdy nie utonął. Witam. To, co oglądacie, to kompilacja moich odklejek z twitchowych streamów. Napiszcie w komentarzach, który klip się wam najbardziej podobał. A ja co? Pamiętajcie lajka, subiku. Nie przedłużam. Miłego oglądania. Kurwa, wieża! Wieża! Ja pierdzi... Nie! No kto tu postawił wieżyczkę? Śpij tutaj, o. Masz spać tutaj, rozumiesz, kotu? Kocie? E, widzisz mnie? Widzisz mnie? Kurwa, czołgu! Czołgu, nie! Dobra, dobra, dobra. To nie było żaden referens. Kurwa. Jeb się. Kurwa, puma przejechała. Kurwa, puma! Nie! Step puma, spierd... Puma mnie rozwaliła, no nie! Ten line-up. Take on me, take on me, take me on, take on me, I've been oh, ah, ah. Oj, nie klin. O! Czołg, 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 czołg.
Bruh.
A ja też. Ile to ma kurwa przebicia? dziewięćdziesiąt jeden milimetrów przebicia, ja pierdolę. Jadę na pantery! Nie przebijecie mnie! I'm fucking invincible! O, kurwa. Statyw. Patrzcie. Rozjebałem se statyw znowu. Ryjne. Wszystkie pasy są moje. Patrzcie, widzowie. O. Patrzcie, widzowie. Tak się jeździ, kurwa. Jak coś. Mm. Na dnie. Patrzcie. Jedź! Jedź tym konkrełołem! Jedź tym konkrełołem! Kurwa! Konkre... Kon... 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 Kur... Konkre... Kurwa! Konkre... Kon... Konkre... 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 Aż! Na Discordach tych chłopów, Francuzów od tych turniejów, to byśmy pewnie wie... Można, pewnie by pisali. O ty gnoju.
<laughs> Turteł! Pophead. O, czołg! Dobra, zjedzmy sobie trochę przy przodu. Dajcie coś do oglądania na YouTubie. Robię. Znowu to robię, kurwa. O kurwa! Proszę pani, mogę pójść do toalety? Muszę się zesrać, sraczkę mam. Kurwa, poczekaj do końca. Przy... Nie wiem, dlaczego ja to za... O ja pierdolę. Dobra, na drugim pasie jest, dobra. Net... O, o nie, o nie, o nie! Nie zauważyłem. Myślałem, że do nas leci, ale uciekł. O ty gnoju. Kto ci pozwalał tu lecieć? O! Czekaj, ja go podpaliłem? Czekaj, ja go podpaliłem? Chyba ja go podpaliłem. Ez. Czekaj, drugiego fraga dostanę z samolotów? Drugi frag! Normalnie jest dwa najlepsza pelota, jaka istniała. Czekaj, dawaj trzeci samolot. Dawaj trzeci... Nie ma trzeciego samolotu. Dobra, strzał, strzał na ślepo. Cel nieuszkodzony, chyba go odłamki razi, zraziły. Zależnie... Nie, on po prostu był taki autorytarny. O, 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 o. Je, przez krza... Uuu. <laughs> Ale strzał. Pa, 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 pa. Jest! Udowodniłem, że umiem tym grać. O, uwaga. Spotkaliśmy standardowego gracza niemieckiego. Pojechał całe sto metrów od respa. I w tym miejscu zostanie do końca meczu. Bo to jest niemie... O, ruszył się, kurwa. No to w tym miejscu już zostanie do końca meczu. Mówiłem? Mówiłem, widzowie? Ja zawsze prawdę mawiam. Niemiecki gracz umie tylko wyjechać na sto metrów ze spawna. Czyścimy Niemców! Zarodiwo! Czyścimy! Obronię Moskwę, kurwa. Ale go rozsiatkowało, kurwa. Flaki po nim zostały same.
Pewnie na tej wpierdol stradzie będzie coś. Zgaduję. Co jest? <laughs> Co jest? Cze- jak ten pocisk poleciał? Ez! Bo dwa czołgi roz...